To jest Brandsit Audio. Słuchasz publikacji pod tytułem Zero Trust w O T. Jak rośnie adopcja zabezpieczeń przemysłowych. Współczesny przemysł i infrastruktura krytyczna opierają się na zaawansowanych technologiach, które na co dzień pozostają niewidoczne, a mimo to są fundamentem globalnej gospodarki i bezpieczeństwa publicznego. Chodzi o systemy technologii operacyjnych, O T, oraz przemysłowych systemów sterowania, I C S. O T to zbiór technologii służących do monitorowania i zarządzania fizycznymi procesami przemysłowymi. W jego skład wchodzą systemy I C S, takie jak SCADA, Supervisory Control and Data Acquisition, które zbierają dane w czasie rzeczywistym i kontrolują procesy na dużą skalę, M. Inaczej, w energetyce, transporcie czy wodociągach. Bezpieczeństwo i ciągłość działania tych systemów mają bezpośredni wpływ na funkcjonowanie usług publicznych i fizyczne bezpieczeństwo społeczeństwa. Tradycyjnie systemy O T działały w izolacji od internetu, w tak zwanych środowiskach air-gapped. Fizyczna separacja przez lata uchodziła za skuteczną barierę ochronną, a cyberzagrożenia wydawały się odległe. Priorytetem była niezawodność i bezpieczeństwo operacyjne, nie zaś ochrona danych. Ten paradygmat uległ jednak gwałtownej zmianie. Cyfryzacja, rozwój przemysłowego internetu rzeczy, I O T, oraz dążenie do automatyzacji i efektywności doprowadziły do połączenia systemów I T i O T. Integracja ta zwiększyła możliwości operacyjne, ale jednocześnie znacznie poszerzyła powierzchnię ataku i ujawniła podatności wcześniej ukryte przed światem zewnętrznym. W efekcie, niewidzialne cyberbezpieczeństwo O T stało się jednym z najpilniejszych wyzwań. Koncepcja izolacji jako skutecznej ochrony jest dziś w dużej mierze mitem. Systemy projektowane z myślą o odseparowaniu od sieci zewnętrznych coraz częściej stają się elementem połączonego środowiska operacyjnego, które wymaga nowego podejścia do ochrony. Bezpieczeństwo nie może już opierać się na pasywnym modelu. Potrzebne są aktywne, zintegrowane strategie cyberochrony, które uwzględniają wzajemne powiązania między systemami i umożliwiają ciągłe zarządzanie ryzykiem. To zasadnicza zmiana w myśleniu o ochronie środowisk przemysłowych i jeden z powodów, dla których cyberbezpieczeństwo O T przestaje być niewidoczne. O T i I C S. Specyfika, wyzwania i konwergencja z I T. Cyberbezpieczeństwo w środowiskach O T i I C S różni się zasadniczo od tego w I T. Wynika to z odmiennych priorytetów, długiego cyklu życia systemów oraz specyfiki stosowanych technologii. W systemach I T kluczowa jest poufność, integralność i dostępność danych. O T koncentruje się natomiast na bezpieczeństwie fizycznym, ciągłości działania i dostępności procesów. Ich awaria może prowadzić do uszkodzeń maszyn, zagrożeń dla życia, a nawet katastrof środowiskowych.
Podczas gdy I T opiera się na częstych aktualizacjach i krótkim cyklu życia sprzętu, systemy O T projektowane są na dekady działania, często bez możliwości łatwego uaktualnienia, każda przerwa może skutkować poważnymi konsekwencjami. Różnice dotyczą też komunikacji. I T korzysta ze standardowych protokołów sieciowych, O T, z własnościowych, często pozbawionych podstawowych mechanizmów bezpieczeństwa, takich jak szyfrowanie czy uwierzytelnianie. Starsze urządzenia O T zwykle nie były projektowane z myślą o połączeniu z internetem i nie posiadają wbudowanych zabezpieczeń. Dodatkowo, systemy O T działają w czasie rzeczywistym i nie tolerują opóźnień, standardowe narzędzia bezpieczeństwa I T mogą więc powodować zakłócenia, a nawet awarie. Środowiska O T I C S niosą ze sobą wiele unikalnych wyzwań. Często opierają się na przestarzałych, niewspieranych już systemach, które zawierają znane i łatwe do wykorzystania luki bezpieczeństwa. Niewłaściwa segmentacja sieci sprawia, że uzyskanie dostępu do jednej części infrastruktury otwiera drogę do całego środowiska operacyjnego. Powszechny jest również brak pełnej widoczności aktywów. Starsze urządzenia i niestandardowe protokoły utrudniają inwentaryzację, co uniemożliwia ocenę ryzyka, wykrywanie podatności, C V S i dopasowanie odpowiednich środków zaradczych. Utrudniony lub niekontrolowany zdalny dostęp oraz słaba higiena haseł, na przykład używanie domyślnych loginów, dodatkowo zwiększają zagrożenia. Ta niewidzialność infrastruktury O T oznacza, że organizacje często funkcjonują bez pełnej świadomości poziomu zagrożeń. Skuteczna obrona wymaga więc specjalistycznych narzędzi do wykrywania i monitorowania aktywów O T, które nie zakłócają pracy operacyjnej. Konwergencja systemów I T i O T przynosi realne korzyści, jak możliwość bieżącego monitorowania procesów przemysłowych, eliminacja zbędnych systemów, poprawa efektywności operacyjnej i lepsza widoczność bezpieczeństwa. Jednak wraz z integracją rośnie powierzchnia ataku. O T, które pierwotnie działało w izolacji, staje się dziś dostępne dla cyberprzestępców przez połączenia I T, co drastycznie zwiększa ryzyko incydentów. Konwergencja ujawnia także tarcia organizacyjne, różnice kulturowe między zespołami, problemy z kompatybilnością rozwiązań oraz trudności we wdrażaniu spójnych polityk bezpieczeństwa. Paradoks polega na tym, że dążenie do zwiększenia efektywności operacyjnej prowadzi do wyższej interkonektowności systemów, która, w połączeniu z niepewnością starszych technologii O T, nieuchronnie poszerza pole do ataku. Aby sprostać tym wyzwaniom, organizacje muszą przejść od reaktywnego podejścia do modelu proaktywnego, w którym bezpieczeństwo jest integralną częścią projektowania systemów, od początku, a nie jako dodatek. Konieczne jest strategiczne podejście do równoważenia zysków z konwergencji z nowym poziomem ryzyka, jaki ona generuje.
Krajobraz zagrożeń. Ewolucja ataków na systemy O T I C S. Wraz z postępującą konwergencją I T i O T, środowiska przemysłowe stały się bardziej narażone na cyberataki. Nowe wektory i techniki pozwalają atakującym przedostawać się do wcześniej izolowanych systemów, czyniąc ich ochronę coraz trudniejszą. Obecnie najczęstszym punktem wejścia do środowisk O T jest kompromitacja systemów I T. Według danych SANS Research Program, aż czterdzieści pięć i osiem dziesiątych procent incydentów miało swój początek właśnie w infrastrukturze I T, a inne źródła wskazują nawet na pięćdziesiąt osiem procent powiązanych naruszeń. Przestępcy wykorzystują te podatności jako bramę do słabiej zabezpieczonych sieci O T. Istotnym zagrożeniem są również urządzenia podłączone bezpośrednio do internetu. W styczniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Shodan zidentyfikował blisko sto dziesięć tysięcy urządzeń I C S dostępnych online, w tym ponad sześć i pięć dziesiątych tysiąca sterowników P L C. Brak podstawowych zabezpieczeń w wielu czujnikach i licznikach I O T sprawia, że łatwo stają się celem. Równie poważne ryzyko stanowią urządzenia przejściowe, laptopy serwisowe, dyski U S B czy narzędzia diagnostyczne, które mogą omijać zabezpieczenia air-gapped i wprowadzać złośliwe oprogramowanie bez wiedzy operatorów. Czynnik ludzki nadal pozostaje jednym z głównych źródeł incydentów. Kampanie phishingowe odpowiadają za czterdzieści jeden procent przypadków przenikania do środowisk przemysłowych, a błędy personelu za trzydzieści dziewięć procent. Mimo to inwestycje w szkolenia i rozwój świadomości są wciąż marginalne w porównaniu do wydatków na technologię. W ostatnich latach gwałtownie wzrosła liczba ataków typu ransomware. IndustriArk podaje, że aż osiemdziesiąt procent ataków na O T jest powiązanych z tym typem zagrożenia, a w Polsce liczba takich incydentów wzrosła sześciokrotnie. Głośne przypadki z drugiej połowy dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku objęły M. Inaczej firmy Clorox, Boeing, Johnson Controls i Port Nagoya. Coraz większą uwagę budzą również ataki na łańcuchy dostaw, takie jak ten na Polyfill i o w czerwcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, który dotknął ponad sto tysięcy witryn. Według H P, co piąta firma doświadczyła naruszeń związanych z dostawami sprzętu. Równolegle nasila się cyberaktywizm. W Polsce widoczny jest wzrost działań grup prorosyjskich, takich jak N O N A M E zero pięćdziesiąt siedem, szesnaście, które przeprowadzały skoordynowane ataki D O S na firmy transportowe. Globalnie, Cyber A V trzy Rangers atakowali sterowniki P L C Unitronics, zakłócając dostawy wody w U S A i Irlandii. Kluczowe incydenty, takie jak Stuxnet, atak na sieć energetyczną Ukrainy czy Colonial Pipeline, pokazały, że cyberataki mogą mieć realne konsekwencje fizyczne.
Potwierdzają to też dane z drugiej połowy dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, gdzie według Kaspersky aż trzydzieści siedem i pięć dziesiątych procent incydentów miało materialne skutki, od strat finansowych, trzysta pięćdziesiąt sześć milionów dolarów w przypadku Clorox, po całkowite zawieszenie działalności, K N P Logistics, port w Nagoi. Tradycyjne ataki I T koncentrują się głównie na danych. Jednak w przypadku O T stawką są procesy fizyczne, bezpieczeństwo ludzi i ciągłość działania krytycznej infrastruktury. Raporty coraz częściej dokumentują szkody wywołane bezpośrednio w zautomatyzowanych systemach, takie jak awarie stacji paliw czy wodociągów. To przesuwa cyberbezpieczeństwo od z obszaru I T do domeny bezpieczeństwa narodowego i operacyjnego. W Polsce sytuacja jest szczególnie wymagająca. C E R T Polska zarejestrował w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku ponad osiemdziesiąt tysięcy unikalnych incydentów, ponad dwa razy więcej niż rok wcześniej. Według raportu Microsoftu nasz kraj był trzecim najczęściej atakowanym państwem w Europie przez państwowe grupy cyberprzestępcze. Celami były M. Inaczej, administracja publiczna, atak ransomware na powiat jędrzejowski, sektor medyczny, a także firmy A I U T i Atende, które straciły łącznie ponad sześć terabajtów danych. Głośne były także wycieki z POLADA, dwieście pięćdziesiąt gigabajtów wrażliwych danych sportowców oraz atak dezinformacyjny na P A P w maju dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, który wywołał spekulacje o rosyjskim zaangażowaniu. W lipcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Polska stała się celem zmasowanych ataków DOS w odpowiedzi na propozycję zestrzeliwania rosyjskich rakiet nad Ukrainą. Szczególnie niepokojący jest wzrost ataków na urządzenia O T podłączone do internetu, zwłaszcza w kontekście krytycznej infrastruktury. Położenie geopolityczne Polski oraz wsparcie dla Ukrainy czynią ją celem operacji zakłócających, które uderzają w systemy O T i C S bez potrzeby konfrontacji militarnej. To pokazuje, że bezpieczeństwo O T to już nie tylko kwestia techniczna, lecz strategiczna. Wymaga skoordynowanych działań rządu, biznesu i międzynarodowych partnerów, by skutecznie bronić się przed nowym typem zagrożeń. Rynek ochrony systemów O T i I C S. Wartość, prognozy i czynniki wzrostu. Cyberbezpieczeństwo systemów O T i I C S, jeszcze do niedawna traktowane jako niszowy segment rynku, dziś znajduje się w fazie dynamicznego wzrostu. Jest to efekt rosnącej skali zagrożeń, cyfryzacji przemysłu oraz strategicznego znaczenia infrastruktury operacyjnej. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku globalna wartość rynku zabezpieczeń O T waha się w zależności od źródła. Nextemage szacuje ją na dwadzieścia cztery i sześćdziesiąt siedem setnych miliarda dolarów, Business Research Insights na dwadzieścia i siedem dziesiątych miliarda dolarów, Precedence Research na dwadzieścia dwa i osiemdziesiąt sześć setnych miliarda dolarów, a Industriark na dziesięć i dwadzieścia cztery setne miliarda dolarów.
Różnice wynikają z odmiennych metodologii i zakresów analiz, jednak wspólny mianownik pozostaje niezmienny: rynek jest znaczący i stale rośnie. W Polsce wartość rynku cyberbezpieczeństwa szacowana jest na około dwa i pięć dziesiątych minus trzy miliardów złotych w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, przy czym cały ekosystem rozwiązań, obejmujący M, inaczej, usługi chmurowe, centra danych i backup, może osiągnąć nawet dwanaście miliardów złotych. Prognozy wzrostu są równie imponujące. Do dwa tysiące trzydziestego roku rynek globalny ma osiągnąć od osiemdziesięciu dwóch do nawet stu dwudziestu dwóch miliardów dolarów, w zależności od raportu, przy rocznej stopie wzrostu C A G R, mieszczącej się w przedziale od piętnastu procent do dwudziestu pięciu procent. Gartner prognozuje osiemnaście i pięć dziesiątych procent C A G R do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku, McKinsey piętnaście procent rocznie do dwa tysiące trzydziestego roku. Polska notuje dwucyfrowe tempo wzrostu od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Rozbieżności w szacunkach, zarówno wartości rynku, jak i tempa wzrostu, pokazują, że rynek cyberbezpieczeństwa O T wciąż dojrzewa. Brakuje jednolitej definicji i standardów pomiaru, co utrudnia porównywanie ofert i analiz. Dla organizacji oznacza to konieczność ostrożnej interpretacji danych rynkowych, a dla dostawców potrzebę klarownego komunikowania swojej propozycji wartości w złożonym i ewoluującym środowisku. Głównym czynnikiem wzrostu pozostaje rosnąca liczba i złożoność ataków. Wydarzenia takie jak atak ransomware na Colonial Pipeline pokazały, jak poważne mogą być konsekwencje dla infrastruktury krytycznej. Wzrost inwestycji napędza także rozwój I O T i przemysłu cztery zero, który zwiększa liczbę połączeń w środowiskach O T i tym samym rozszerza powierzchnię ataku. Konwergencja I T i O T, choć podnosi efektywność operacyjną, wymaga bardziej zaawansowanych strategii bezpieczeństwa, zdolnych do zarządzania ryzykiem w obu środowiskach. Dodatkowym czynnikiem przyspieszającym wdrożenia są regulacje, takie jak dyrektywa N I S dwa w U E, standardy I S A, I E C sześćdziesiąt dwa tysiące czterysta czterdzieści trzy, N I S T czy N E R C C I P. W przeciwieństwie do inwestycji motywowanych skutkami ataków lub optymalizacją operacyjną, regulacje prawne tworzą obowiązek inwestycji niezależnie od świadomości zagrożeń czy gotowości budżetowej. W ten sposób zapewniają one stabilną podstawę wzrostu rynku, niezależną od cykli koniunkturalnych. Mimo dynamicznego wzrostu, sektor cyberbezpieczeństwa O T I C S wciąż mierzy się z istotnymi barierami. Wysokie koszty wdrożenia zniechęcają zwłaszcza mniejsze firmy, a chroniczny brak specjalistów ogranicza zdolność organizacji do zabezpieczenia infrastruktury.
Tylko dziewięć procent profesjonalistów z obszaru cyberbezpieczeństwa i automatyzacji koncentruje się dziś wyłącznie na ochronie I C S, O T. Dodatkowym wyzwaniem pozostaje integracja nowoczesnych zabezpieczeń z przestarzałymi systemami, które dominują w środowiskach O T. Konieczność kosztownego retrofittingu i zastosowania niestandardowych rozwiązań sprawia, że wiele firm odkłada inwestycje mimo rosnących zagrożeń. Wszystko to pokazuje, że mimo silnego impetu rozwojowego, rynek ochrony systemów O T I C S nadal wymaga doprecyzowania standardów, rozbudowy kompetencji i lepszego wsparcia dla wdrożeń, szczególnie w sektorze M S P i w krajach rozwijających się. Trendy i innowacje technologiczne w cyberbezpieczeństwie O T I C S. Rynek ochrony systemów O T i I C S dynamicznie się rozwija, a nowe technologie i podejścia są odpowiedzią na rosnącą złożoność i skalę zagrożeń. Kluczowe innowacje zmieniają sposób, w jaki organizacje chronią krytyczną infrastrukturę operacyjną. Na znaczeniu zyskuje architektura Zero Trust, oparta na zasadzie nigdy nie ufaj, zawsze weryfikuj. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku już pięćdziesiąt osiem procent organizacji wdraża to podejście w środowiskach O T, co stanowi duży wzrost względem dwudziestu jeden procent w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. W modelu tym każda jednostka, użytkownik, urządzenie czy sieć, traktowana jest jako potencjalne zagrożenie, dopóki nie zostanie zweryfikowana. Szczególną rolę odgrywają tu takie mechanizmy jak uwierzytelnianie wieloskładnikowe, kontrola dostępu, zarządzanie tożsamością oraz podatnościami. Tradycyjny model bezpieczeństwa, oparty na fizycznej izolacji i ochronie perymetrycznej, traci na znaczeniu w zintegrowanym krajobrazie I T O T. W jego miejsce pojawia się mikrosegmentacja, która pozwala tworzyć mikroperymetry wokół poszczególnych zasobów. To podejście ogranicza lateralny ruch zagrożeń i minimalizuje skutki ewentualnego ataku. Gartner prognozuje, że do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku jedna czwarta firm wdrażających Zero Trust będzie korzystać z więcej niż jednej formy mikrosegmentacji, w porównaniu do zaledwie pięciu procent w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Równolegle coraz większą rolę odgrywa sztuczna inteligencja i uczenie maszynowe. Technologie A I, M L są w stanie analizować miliony zdarzeń w czasie rzeczywistym, wykrywając anomalie znacznie szybciej niż tradycyjne, oparte na sygnaturach metody. Pozwalają na automatyczne reagowanie na nowe zagrożenia, bez konieczności ręcznej interwencji. Wykorzystanie A I w systemach wykrywania wzrosło o siedemdziesiąt sześć procent rok do roku, a wartość globalnego rynku A I w cyberbezpieczeństwie ma wzrosnąć z piętnastu miliardów dolarów w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku do stu trzydziestu pięciu miliardów dolarów w dwa tysiące trzydziestym roku. Dzięki temu niewidzialne wcześniej zagrożenia w środowiskach O T stają się wykrywalne i możliwe do zneutralizowania, zanim zakłócą procesy krytyczne.
Coraz więcej organizacji sięga także po rozwiązania chmurowe i zarządzane usługi bezpieczeństwa, M S S. Chmura oferuje elastyczność, skalowalność i efektywność kosztową, szczególnie istotną dla małych i średnich firm. Z kolei M S S zapewniają ciągłe monitorowanie zagrożeń, reagowanie na incydenty i zdalną ochronę systemów O T, bez konieczności budowania wewnętrznych zespołów ekspertów. Wraz z dojrzewaniem rynku, organizacje coraz częściej przyjmują podejście Secure by Design, czyli projektowania systemów O T z wbudowanymi mechanizmami bezpieczeństwa od samego początku. To odejście od modelu, w którym zabezpieczenia dodawane są dopiero po wdrożeniu. Równocześnie rozwija się koncepcja odporności operacyjnej, integracja cyberbezpieczeństwa z kluczowymi procesami, szybkie reagowanie na incydenty i skuteczne strategie odzyskiwania stają się standardem w zarządzaniu ryzykiem przemysłowym. Razem te podejścia wyznaczają nową erę w ochronie O T, I C S, od reaktywności do proaktywności, od izolacji do integracji, od zabezpieczeń punktowych do architektur kompleksowych i odpornych na zakłócenia.